Yo, siemano, z tej strony Kotek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A ze mną jest Tymon i Igor.
Jo, siemano! Siemano.
<coughs> Jak ich słyszeliście, to dobrze. Yy, a to, co teraz przed chwilą był ten dźwięk, ten... To to tylko moja gitara, bo jest głupia, więc... Yy, jesteśmy dzisiaj w grze Rider, jak wiecie. No i yy, jak będę kaszleć, to po prostu jestem chora. Yy, no a... No tak. Zostawcie subskrypcję. Marcelina, przestań. Zostawcie subskrypcję, yy, dzwoneczek i łapkę w górę. Ale proszę, proszę was, proszę, proszę. Bo ja chcę mieć ich chociaż <coughs> dziesięć. Więc zaczynamy grać. Coś myślę, że o czymś zapomniałam, ale nie wiem o czym. A jak słyszycie y, odcinek Wita, to ja oglądam, bo go subskrybuję. Już mówiłam w tym odcinku z Herobrine'em. Więc jak będziecie go słyszeć, to... To nie wiem co, ale po prostu będziecie go słyszeć. A Igor, jakbyście nie wiedzieli, to jest te, y, też mój młodszy kuzyn. Jeszcze jest Hubert, ale on jest o wiele mniejszy y, i jeszcze... O, wyzwanie nowe. On jest o wiele mniejszy i jest chory teraz, dlatego nie przyszedł na urodziny mojej siostry. A dzisiaj są urodziny mojej siostry, więc...
Nami. Igor.
Co ty, Mon, Igorujesz? Dobra, zaczynamy.
To nie ja Igor, to Igor.
Coś myślę, że dzisiaj będzie odcinek bez cięć, bo nie chce mi się ich robić. Ale w sumie musi być bez cięć. Nie mogę robić bez cięć. Teraz musi być akurat cięcie. Dobra. Znowu tu jesteśmy. A ja muszę dozbierać te diaksy. Mm.
To prawda, on nie wie, czy to śmiech, czy prawda. Ty powiedz,
O nie, most się wali. Co się dzieje? Dlaczego musiałam tu spaść? Dobra, cicho. Um, teraz e, po prostu e, nie wiem co. Na pewno Wita słyszycie, na bank.
Yy, dzisiaj jeszcze będzie vlog. Nie wiem o czym, ale o urodzinach Marceliny będzie dzisiaj vlog. Za chwileczkę, po wrzuceniu tego odcinka. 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 I myślę, że wam się spodoba. Co? Widzieliście to? I y, w tym vlogu będą, będzie pokazany mój cały pokój, y, mój telewizor, y, y, jaki Hubert, Igor, y, y, Tymon, Igor i Rzadki, bardzo się cieszę. Mogę go wypróbować. Hubert, Igor, prezenty Marceliny i Marcelina. I może kilka dorosłych tam zobaczycie, ale okej. Okay. Trochę słaby ten motor. Ja wolę mojego motorka. Ej, no on jest taki... Musiałam się zabić, bo on jest taki bardzo ten... Bardzo wolny. Nie lubię wolnych motorów. To chyba, że to wada tej gry. Nowy motyw! Tego jeszcze meto... Metonu! Jakiego metonu? Motywu nie miałam. Specjalnych nie da się wygrać. Co ty?
Igor.
No dobra, wiem, że Igor. Za chwilę zobaczycie ten nowy motyw. Jest super fajny. I, i, i po prostu super fajny. O nie! Ale chociaż teraz zobaczycie ten, ten, ten tryb, czy ten motyw.
Majka, co się stało?
Ale co, co się stało, co?
No co tam się w grze stało?
Dobra, jak widzicie, jest nowy motyw. I o wiele fajniejszy, jak on świeci w ogóle. Ej, mi się podoba. Nie będę już na tamtym starym grać, bo tamten się w ogóle nie świecił.
Ja też czasem bekam.
No bo każdy czasem beka, Tymon.
Majka, oglądałeś, jak ci kichasz otwartymi oczami, to wtedy wychodzą ci oczy?
No ale to fake.
On jedzie bokiem. Przywalił się. Jak ty żeby się dzieje?
Co tam jest? Ej, Wito się pokręcił w aucie, no i co?
Nie Majka! On wjechał do wody i go Wybuchła.
Dobra, bo e, ja nagrywałam taki odcinek. E, nie wiem, czy pamiętacie, z takim kolegą e, z, e, ze przedszkola. Nie wiem, czy został wrzucony, czy nie, bo nie patrzałam. A już zapomniałam, bo to było e, kilka dni temu. E, e, że my robiliśmy taki challenge, że musieliśmy auto rozwalić. Nie wiem, czy został wrzucony, czy nie. Ale no po prostu nie wiem. Jak mogłam się zabić? Wito, nie krzycz tam?
On się spalił, jego głowa była czarna.
O nie! A, fajny ten motyw.
Ale macie imprezę, ci na dole, ta na górze.
No bo odcinek nagrywam.
Na górę wejść.
No to chodź. Czekajcie.